Halo, halo, dzień dobry, witam na moim kanale Wodniki. W miesiącu czerwcu sprawdzimy sobie energię ogólną, co w miłości, co w pracy, na co uważać. Zobaczymy, co ten czerwiec nam ciekawego przyniesie. No i sprawdźmy energię ogólna, gwiazda. No pięknie, będziecie w energii spełnienia swoich marzeń, szczęścia w miłości, e, nadziei, takiej wiary, optymizmu. Dla niektórych, niektóre wodniki mogą zajść w ciążę, jeśli oczywiście planujecie, chcecie. Jeśli nie, to uważajcie. No, będziecie w takiej energii naprawdę szczęścia, spełnienia, spokoju, kontaktu ze swoją taką świadomością, swoim ja. Piękna energia. Co miłego się wydarzy? Królowa kielichów. No słuchajcie, no tutaj to też jest miłość. No, jeżeli są wodniki, które mają w swoim otoczeniu, nie musi to być kobieta, jeśli oglądają mnie kobiety, może to być mężczyzna i kobieta, jest to osoba kochająca, em, życzliwa, dobra, wrażliwa, mm, no taka opiekuńcza bardzo, więc na pozycji co, co miłego się wydarzy, no to będziecie mieć e, taką osobę wokół siebie, która o Was zadba. Na co uważać? Karta świata. Słuchajcie, karta świata mówi o zmianach i to zawsze dobrych, o sukcesie, więc sprawdźmy, dlaczego mamy na to uważać. Na jakie zmiany ewentualnie trzeba uważać dla wodnika. Cesarz i księżyc, słuchajcie. Uważajcie na w swoim otoczeniu na osobę, która będzie kierowała się takim swoim trochę egoizmem, swoim ja i mo- może mieć ta osoba jakieś ukryte e, tajemnice przed Wami, jakieś ukryte motywy. Ym, Uważajcie, jak macie jakąś decyzję do podjęcia, która może zmienić wasze życie, to przemyślcie ją dobrze. Uważajcie na, na brak dojrzałości w działaniu. Może to wy nie, taj, nie, nie kryjcie czegoś, albo nie bądźcie w takiej energii władczej. Możecie uważać na barana, kogoś spod znaku barana, lwa, byka. No i tu jeszcze raka mamy. Słuchajcie, dużo znaków, ile was tu jest, tyle, tyle możliwości. No to uważajcie na to. No bo generalnie, słuchajcie, świat to są dobre zmiany. To jest odnalezienie swojego miejsca na ziemi. To jest sukces materialny, szczęście, radość, nagroda. Jeśli mamy na to uważać, to dlatego, że zagrożeniem tutaj, może przed spełnieniem tych marzeń, stanowią jakieś tajemnice jakiejś osoby, która może mieć taki charakter władczy, egoistyczny, trochę może manipulować, mieć jakieś tajemnice przed wami. No dobra. Słuchajcie, co w miłości? No i tutaj mamy aż trzy karty. Nie wiem, słuchajcie, to jest specyficzna, e, specyficzne tu akurat nie czytanie, jeśli chodzi o miłość, więc nie dla wszystkich. Dla jakiejś grupy wodników e, będziecie mieli dzięki, e, dzięki ciężkiej swojej pracy otrzymać szansę na wyjście z jakiejś trudnej sytuacji miłosnej. Może dzięki pracy będziecie mieć szansę na stabilizację. Albo jeszcze inaczej, dzięki ciężkiej pracy odbuje, odbudujecie swoje uczucia lub zaufanie do drugiej osoby na trwałych fundamentach, bo to, co być może było do tej pory zbudowane, no musiało runąć.
Więc jakby są tutaj, myślę, dwie grupy wodników. Albo taka, która ciężko pracując będzie miała szansę na uniknięcie jakiegoś kłopotu miłosnego, albo druga część wodników, która dzięki swojej ciężkiej pracy będzie miała szansę na odbudowanie czegoś, co runęło. Ile Was jest? Tyle sytuacji. Rodzina, przyjaciele najbliżsi, siódemka mieczy. No i słuchajcie, no i właśnie, i tutaj mm, ktoś może Wam coś obiecać i nie dotrzymać słowa. Może ktoś Was oszukać, może się z kimś pokłóciliście. No to to z najbliższego otoczenia może do Was to przyjść w czerwcu, więc na to uważajcie. Praca, finanse. Wisielec w odwrocie. No to słuchajcie, no to jest jakaś ucieczka od rzeczywistości. To jest jakiś kryzys, stagnacja, utknięcie w martwym punkcie. Więc w pracy może być w czerwcu po prostu jakiś zastój i jakiś, może być jakaś kryzysowa sytuacja. No nic, zobaczymy, jaka będzie rada, zobaczymy. No i mamy dziesiątkę, słuchajcie, buław, która mówi o tym, że musicie odpocząć w czerwcu, że jesteście przeciążeni odpowiedzialnością za coś lub za kogoś. Um, może sukces staje się jakimś obciążeniem i stąd yy, no tutaj utknęliście i się nie ruszycie, więc rada jest odpocznij, nie przeciążaj się w czerwcu. Zobaczmy aniołka, co jeszcze aniołek nam dopowie. Nie wiem, słuchajcie, tutaj wyszła taka rada. Masz wyjątkowy dar kontaktu ze zwierzętami. Nad twoimi zwierzętami na ziemi i w niebie czuwają anioły. Rada jest taka, żeby może skupić się na waszych pupilach, jeśli je macie. Jeśli nie macie, to może pomyślcie o tym, żeby mieć jakiegoś pupila w domu. Może to was też odpręży, zrelaksuje. Bo pod spodem macie jeszcze jedną rzecz. Nie, obecne warunki nie są sprzyjające. Poczekaj albo rozważ inne opcje. Poproś anioły o pomoc, wskazówki i pocieszenie. Także jeśli są tutaj jakieś wodniki, które chcą podjąć jakąś decyzję, no to nie śpieszcie się, odpocznijcie, Poczekajcie, zastanówcie się, rozważcie inne opcje. Może skupcie się właśnie teraz na czymś przyjemnym. No, nie wiem. To, to akurat ta rada taka bardzo specyficzna i myślę, że nie dla wszystkich. Moi drodzy, pięknego czerwca dla Was, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, trzymajcie się, hej!